Na Wielkanoc pchła szachrajka malowała sama jajka. Ubijała białą pianę, na mazurki lukrowane nakładała słodką masę i orzeszki na okrasę. Ucierała przez dzień cały mak, wanilię i migdały. Wreszcie rzekła: czas już, aby służba piec zaczęła baby. Przyskoczyły dwie kucharki, wzięły mąki cztery miarki, sypią cukier, tarty miałko, kręcą żółtka, biją białko. Gdzie podziały się rodzynki? Nie ma nawet odrobinki. Przeszukały dwie kucharki wszystkie w domu zakamarki. Nie ma nigdzie. Pchła w rozpaczy. Gdzie rodzynki, co to znaczy? Poleciała na kominki, do sąsiadek po rodzynki. U sąsiadek nie dostała. Małe rączki załamała. Bez rodzynków nie ma ciasta. Trudno, muszę iść do miasta. Pył strzepnęła z pelerynki i pobiegła po rodzynki. Nie dostała ich w kawiarni, nie dostała w owocarni, ani w sklepach kolonialnych. To dopiero pech fatalny. Przecież baby muszę upiec. Cóż poradzę, odrzekł kupiec, nie dostałem dziś rodzynków, bo rodzynków brak na rynku. Każda inna kazałaby bez rodzynków upiec baby. Ale pchła to rzecz nie nowa, była bardzo pomysłowa. Patrzy, widzi sklep z nutami. Weszła. Pan łaskawie da mi utwór ładny i zabawny i możliwie lekko strawny. W święta gości się spodziewam, więc im zagram i zaśpiewam. Rzekł sprzedawca. Piękna pani, coś ładnego znajdę dla niej. Może walca, marsza może? Marsze w dużym mam wyborze, więc powiedzmy z bardziej znanych marsz żołnierzy ołowianych. Pchła odrzekła, lubię marsze, byle tylko nie najstarsze. Niech pan przygra na pianinie, owszem, pan mi to zawinie. I po chwili była w domu.
W domu z marsza po kryjomu scyzorykiem w trzy minuty wydłubała wszystkie nuty. Bo jak wiecie, każda nutka jest czarniutka, okrąglutka, kropka w kropkę jak jagódka. Do miseczki je wsypała i do kuchni poleciała. Tam, figlarne strojąc minki, odrzekła: oto są rodzynki. Będą baby bardzo smaczne. Zaraz sama piec je zacznę. I do nocy, tak jak rzekła, wielkanocne baby piekła. A kucharki w czoła pocie przyglądały się robocie. W pierwsze święto przyszli goście. Przyszli goście, proście, proście. Wszyscy pchłę powitać radzi, pchła do stołu ich prowadzi. Do kieliszków wino leje. Winko smaczne, mam nadzieję, ale ciasto, powiem śmiało, ciasto świetnie się udało. Zwłaszcza baby z rodzynkami. Baby, mówiąc między nami, są po prostu znakomite. Jedzcie, proszę, z apetytem. No i cóż, po długim poście wszystkie baby zjedli goście. Do ostatniej okruszynki. A że zjedli też rodzynki, więc im potem tydzień cały kiszki głośno marsza grały. To był właśnie dobrze znany marsz żołnierzy ołowianych.